But first, let me take a selfie.
Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony MiqT, zapraszam Was do Selfie. Selfie to jest seria, w której pokazuję własne bitwy. Jak widzicie, na kanale moich bitewek jest mało. Staram się, żeby to był kanał właśnie o World of Tanks i o Waszych wyczynach niż kanał o mnie, jak to jest w większości kanałów YouTube, jeśli chodzi o World of Tanks. Dlatego bardzo rzadko pokazuję bitwy w swoim wykonaniu. Wyjątkiem są Challenge Accept, gdzie pokazuję właśnie moje misje, jakie robię na dany czołg, ewentualnie selfie, które właśnie teraz oglądacie. Tym selfie dzisiaj jest średni tank WZ-39, czechosłowacki czołg czwartego tieru z zamontowanym działem 47 mm, średnie obrażenia 60 na penetrację 86, penetracja goldowa 132, w miarę szybki 45 do przodu, 18 do tyłu, obrót 28, pancerz oczywiście pomijalny 32, 25 i 20, to jest zarówno kadłub, jak i wieżyczka, ale można coś tym czołgiem zdziałać. Spotkałem się z wieloma opiniami, że ten czołg jest kiepski. Faktycznie trójka była fajna, bo miała ten magazynek, czwóreczka już troszeczkę nie domaga. A ja wam powiem, że na tej czwóreczce bardzo mi się fajnie grało. Jestem już teraz na etapie czołgu tieru 6, szóstego i tą czwórkę bardzo miło wspominam. Zaraz zobaczycie dlaczego, bo to ta bitwa była jedną z ostatnich, jaką na tym czołgu wykonałem. Pierwsze już mam trafienie na moim koncie, drugie już mam 180 damage'a, jeszcze żadnego fraga i na razie tutaj sobie powolutku czyścimy tak zwaną górkę na Himmelsdorfie. Trzeba resztę tutaj czołgów wydupić, że tak powiem kolokwialnie. Jeden czołg już na moim koncie, teraz doimy sobie DW2, zobaczymy, czy wpadnie to na moją korzyść, czy nie. Nie, niestety tutaj, a jednak nie, jednak to był strzał od Jakoi. Ja dobijam sobie tego niemiaszka i teraz próbowałem jeszcze dobić tego Mardera, niestety uciekł mi z pola widzenia. Teraz delikatny podjazd na szczęście Artka tutaj się na górce nie skupia. Leci dziki LTWZ-38, już i powolutku jest właśnie przeze mnie dojony. Spróbuję go dobić, nie, nie udało się, PZ1C kończy sprawę, a ja powolutku się posuwam w stronę tych dwóch huncwotów, którzy się schowali tutaj za tym górką, za tym nasypem. Tam jeszcze gdzieś był jeden czołg niewidoczny. Zobaczymy, czy on tam cały czas jest, czy już zwiał z pola widzenia. Na razie Marderek tutaj powolutku schodzi, wychyla się, ja go dobijam. Typek 6-1 tutaj mi delikatnie solnik wjeżdża, ale to nie szkodzi, ja tutaj powolutku jadę cały czas do przodu i kolejny frag, nie, niestety to był teraz PZ1C, znowu mi zabrał tego fraga. Pojawia się Huncwot, który stał wcześniej, to jest Artka, która zaraz powinna zginąć, a ja w tym momencie zobaczyłem, że Jakoja został kompletnie sam razem z dwoma innymi artami, więc od razu w tył wzrot i lecę pomóc mu, jakby ten medium oraz Marder drugi chcieliby przebić się przez tak zwaną mordownię, czyli wzdłuż linii 8.
Na razie tam ich nie widać. Widać za to ST vz. 39 po lewej stronie oraz Kenny, który mu delikatnie towarzyszy. Sextony powolutku tutaj też nawalają z tymi swoimi malutkimi działami, a jako ja już się chowa za róg i mówi, żebym tutaj coś wyspotował, ewentualnie on tutaj będzie poprawiał tym swoim działkiem, bo na tej mapie artylerią można grać jak medem, zwłaszcza tymi niskotierowymi. M37 się doskonale do tego nadaje, jest nawet w miarę mobilny, więc może służyć też jako czołg wsparcia TD-kowy tak zwany. Na razie tutaj mordownia jest czysta, nic tutaj nie jedzie. Staram się chwilę tutaj postać, ale nic się nie pokazało, więc lecimy do przodu i lecimy pomóc naszemu czołgowi lekkiemu oraz marderowi drugiemu. Drugi przejazd też jest czysto, nic się nie pojawia, jako ja za mną jak cień oczywiście się snuje, żeby mieć jakąkolwiek osłonę, bo raczej na te sextony nie możemy co liczyć. Jest i Kenny. Strzał tutaj w biegu, nie trafiłem gościa, ale już do niego podjeżdżam powolutku i zaraz będę tutaj go doił niemiłosiernie. Jest przeładowanie i pierwszy strzał w dupeczkę, drugi strzał w dupeczkę. Kenny zajęty naszym LT-38 albo Marderem, nie wiem, Marderem był zajęty i w tym momencie niby, że go zabił, sam traci czołg i wraca do garażu. Drugi Kenny leci, tym razem strzał w biegu, próba trafienia z wyprzedzeniem. Tutaj się niestety zatrzymał oczywiście, wyczuł chyba, że w niego celuje, ale teraz stoi w miejscu, więc mogę go spokojnie sobie dobić. Jest piąty frag na moim koncie, jeszcze jeden i będzie Top Gunik. Tam się gdzieś koło naszego Elta snuło ST vz. 39, czyli mój brat bliźniak, jeśli chodzi o drużynę przeciwną. Więc staram się tutaj jakoś go pokazać. Jest z tyłu, zajechał naszego Elta, więc zobaczymy, czy uda się go jakoś tutaj pokonać delikatnie. Eltek ucieka, ale nie zdążył. Gdzieś z przodu jest Marder drugi, który tutaj zdjął na tego naszego czołg lekki i właśnie w tym momencie się na moich plecach pojawia, więc szybkie obrót, schowanie się, próba tutaj delikatnym seskrapem. Oczywiście na tych tierach raczej seskrap nic nie daje, ale próba tutaj wcelowania w tego Marderka. Pierwszy strzał w samochód, żeby tutaj mieć przebicie i drugi strzał niestety z pocisków goldowych, które miałem przygotowane na tego ST39, więc Marderek schodzi na moje konto. Szósty frag, jako ja tutaj podjeżdżam delikatnie do kwadratu C2, żeby ewentualnie mieć przestrzał na tego ST, który wyjedzie wzdłuż linii 1. Tutaj robię delikatnie ze skrapy, próbuję znaleźć tego ST, który się pojawia z drugiej strony i w tym momencie Jakoja nie trafia w tego średniaka i sam niestety otrzymuje baty i na tym chyba się gra Jakoi właśnie w tym momencie kończy. O, dokładnie w tym momencie Jakoja zostaje zdjęty przez ST vz. 39, więc ja tutaj oczywiście jako dzielny plutonowy będę musiał pomścić mojego kolegę. Niestety nie zdążyłem dojechać, żeby go zasłonić. Jeszcze bym mógł sporo bułek od tego ST przyjąć. Mam prawie full hapsów, więc widzicie, taki jestem HP noob, troszeczkę tego jeszcze uchowałem. Więc teraz próba znalezienia tego ST, gdzie on się będzie teraz krył. Próba odjechania z drugiej strony. Liczyłem na to, że on się po prostu wycofał do kwadratu A1 i tam będzie chciał po prostu objechać ten cały hangar, tę całą zajezdnię zniszczoną. Niestety tutaj go nie widać nigdzie, więc powolutku Poruszam się do przodu, cały czas mówię powolutku, bo ten czołg nie jest wcale taki szybki, więc wszystko trzeba tutaj robić na spokojnie. Zobaczymy, gdzie jest ten ST. Tutaj go nie ma, nie ma go niestety, więc idziemy trochę bardziej do przodu. Może go gdzieś tam znajdę z przodu. Ciekawe, gdzie ten Huncwot jest na bazie, właśnie teraz w momencie się wyświetla i ja powolutku tutaj oczywiście przymierzam strzał. Pierwsze trafienie, drugie trafienie, jeszcze może jeden mi się uda wstawić, tutaj trafienie oczywiście w lufę i jeszcze jeden strzał w przednie kółko, on się też odgryza we mnie, oczywiście to jest golda, ja cały czas mam goldowe pociski zamontowane, żeby tutaj mieć pewność, że go przebiję po prostu. I jeszcze jeden strzał powinien go w tym momencie wykończyć. Siódmy frag na moim koncie i po lewej stronie pojawia się ST vz. 39, zielony gracz, jeden z najbardziej niebezpiecznych, jeśli chodzi o drużynę przeciwną, więc trzeba się go szybko wykończyć. O ile nie skusi się na nasze artylerię, dwa sekstony, które mi zostały do pomocy, to mam szansę go tutaj jakoś jeszcze ubić. On tam był na ogryzku, więc jeśli dobrze wyjadę i dobrze przymierzę, to myślę, że tego ST będę mógł zdjąć. Wyjeżdża ST, przymierzenie, puf i kolejny frag, już ósmy Radley Walters na moim koncie. Więc teraz tylko kwestia, żeby na spokojnie tą grę wygrać. Pytanie tylko, co zrobić. Jest i Marder, oj, nieprzyjemne dostanie na szczęście z hajka, zarówno od niego, jak i od Arty. Szybka naprawa, ucieczka za winkiel i teraz będzie wyczekiwanie, czy on wyjedzie pierwszy, czy ja. Ona zrobię sidescrape, mam nadzieję, że to mi coś pomoże. Oczywiście przy tych hajkach <laughs> mało co, więc już tutaj sobie przymierzam za ten narożnik. Mam przeładowane pepeki, nie będę się bawił tutaj w żadne APCR-y, spokojnie przebiję tego mediuma, trzeci tier brytyjski. To jest kwestia tylko, z której strony on się wychyli. Tak widzicie, że co chwilę zerkam a to w to okienko, a to po lewej stronie. I teraz do oczekiwania, z której strony gościu wyjedzie, czy w ogóle wyjedzie. Więc teraz ja się nie wychylam, na pewno mam 33 punkty życia, więc nie chcę ryzykować. Jeden strzał od tego mediuma, nawet z hajeczka, i podejrzewam, że moja gra się zakończy. Więc teraz kwestia, gdzie ten Marder jest. Chwila namysłu, myślałem, że może trochę bliżej podjadę, ale jednak nie, nie ryzykujemy. Szkoda mi tego dorobku, który już zrobiłem. 8 fragów, 1400 obrażeń, prawie 1500, więc jak na czwóreczkę myślę, że nie ma tragedii. Cały czas zerkam niecierpliwie, z której strony ten Marder się wychyli. Jest w okienku, szybkie przemierzenie, puf, i na szczęście udało mi się go wykończyć, zanim ten do mnie strzelił. I oczywiście przyklejam do ściany, żeby artka nie miała na mnie przestrzału. Strzelała gdzieś tam z przodu, wzdłuż linii 1-2, więc na pewno tutaj nie ma jak pocisku puścić. Teraz kwestia tylko wyczekiwania, aż znikniemy te 10 sekund i lecimy naokoło tego hangaru. I teraz kwestia tylko, żeby dobić artkę. Tutaj klikam sobie na te strony, żeby cokolwiek zrobili, żebyśmy przynajmniej ruszyli z tej górki. Oni jednak mimo wszystko stoją w tych swoich czołgach SPG i próbują po prostu strzelać. No ale chyba spokojnie, może samemu mi się uda to wyciągnąć. Teraz pytanie, czy jechać po artkę, czy zacząć kapować. Zawsze to jakaś presja czasu. Jest i artyleria! Szybkie przemierzenie, zobaczymy, czy się uda. Pierwszy strzał poszło w 10. frag. Tak właśnie MiqT zdobywa pula, którego oczywiście nie mam, bo to czwarty tier. Zobaczmy, jakie są wyniki końcowe.
Przed Wami moje wypociny na ST wersja 39. Wbita masterka to dla mnie jest plus. Lubię sprzedawać czołg, jeśli przejdę do tier wyżej, żeby mieć na nim już masterkę. Taki po prostu wymaksowany. Zrobiłem wszystko na nim, co mogłem zrobić i mogę go spokojnie opchnąć, żeby kupić sobie lepszy model. 7 pomniejszych medali, na które praktycznie nikt nie patrzy, jakiś pojedynkowicz, rozpruwacz, brutal, więc to raczej nikogo nie interesuje. Po prawej stronie to jest chyba opanowany, z tego co pamiętam, albo Spartanin, albo opanowany, duży kaliber oraz Top Gun za 6 ubitych. Niestety, jak wiadomo, Radley Walters oraz Pool są przyznawane od tieru 6. Niestety, więc tak właśnie oto MiqT zdobył pula i tak go nie ma na <laughs> swojej karcie z przebiegu służby. Trudno, ale jest quasi pool i z tego się cieszę. 31 083 kredyty brutto, 3706 expa na bonusie, to jest bonus z kontem premium oczywiście i za pierwsze zwycięstwo dnia, które wtedy wynosiło raz dwa, na czysto ten exp wynosi 1235. Myślę, że jak na czwarte tiery tragedii nie ma. Fakt faktem, byłem tutaj top tierem, ale jednak trójki, czwórki dużo się między sobą nie różnią, więc i tak trzeba było się trochę wykazać, żeby coś tam zrobić, a też dla mnie plus, że dużo z tego golda nie waliłem, tylko na te najmocniejsze czołgi, czyli na te czwóreczki. 1500 obrażeń, 1530 dokładnie, bez jednego punktu. To jest damage, który ja zadałem, więc w sumie zadałem chyba tyle, co prawie cała drużyna, przynajmniej połowa. Jako ja niestety tu trochę się nie popisał, no ale wiadomo, to jest Himmelsdorf, grając artą na Himmelsdorfie niestety ciężko cokolwiek zrobić. Moim zdaniem powinni dać jakiś filtr, żeby arty nie były trafiane, rzucane na jakieś mapy miejskie, bo to po prostu się mija z celem. To jest po prostu bezużyteczny zawodnik w całej piętnastce. I co tam jeszcze było? 38 razy wystrzeliłem, 31 razy trafiłem i 30 przebiło cel, więc statystyka, myślę, celności nie jest taka zła. 17 razy otrzymałem trafienie, z tego 6 mnie tylko przebiło, więc mała, mała część tych pocisków. Dużo mi dingów dał ten PZ-1C, chyba za co tam się tam krążył, który starał się we mnie coś trafić i nie mógł. 96 <laughs> damage odbiłem przez pancerz, zabójcze wyniki na tych czwórkach. 3 wyspotowałem, 12 uszkodziłem, 10 zniszczyłem, 48 punktów za moją pomocą zostało jeszcze zadane dzięki drużynie i 11 punktów przy dekapa bazy tego PZ-39, który tam gdzieś krążył też, którego po prostu dobiłem na kapie. Przejechane 2,5 km na 314 375, czyli połowa tego, co zdobyłem. Myślę, że tragedii nie ma. Tak, oto właśnie przypominam, MiqT zdobył pula, którego nie ma w przebiegu służby, ale pamiętajcie, to byłby mój drugi pul, więc to się liczy. Tyle z mojej strony, dzięki za obejrzenie selfie, trzymajcie się ciepło, cześć.